Słuchajcie, kurwa, co się odjebało, to nie uwierzycie, nie? Po prostu zjebana jakaś kurwa chora akcja. Kurwa, chłopaki, chłopaki mieli mnie odwieźć. I żeby przyspieszyć akcję, zamówili Bolta.
Bociano jeden. Siema Igor. Bernard Zalewski siedem.
Chłopaki zamówili Bolta.
Kierowca.
I teraz słuchajcie, kurwa. Kierowca nie był Polakiem. Do pewnego momentu drogi wszystko spoko. Zatrzymał się na jakiejś benzynówce i powiedział, że on tylko na chwilę, on po papierosy, a już patrzę, on wychodzi, już dzwoni, dzwoni gdzieś, dzwoni. Bo mu się w samochodzie odpalało i dzwoni, dzwoni. Ale chuj. Potem coś tam kupuje, kupuje. Rozumiecie? Niby fajki, niby to. Kupił. Wszedł, spytał, czy może zajarać, nie? Podczas drogi. I poza połową drogi nagle, kurwa, do niego ktoś dzwoni. Drugi raz. On odbiera ten telefon i z nim gada po swojemu, pierdoli tam, a zadawał mi w chuj dużo pytań. A rodzina, a, a jak po ten, a, a to, a matka czy żyje, a czy to bogate, a czy to, a ja tam mu ściemę waliłem, waliłem mu taki bzdury mu tam gadałem, kurwa, aby się odpierdolił.
Człowiek Pro. Jakiś zabójca.
Nie, nie, kurwa, stary. Najprawdopodobniej złodziej, bo przy, kurwa, yy, przy starcie chłopaki zapłacili, kurwa, specjalnie mi Bolta. W całości rachunek. A on do mnie już przy starcie, gotówka czy karta? A ja mówię, jak zapłacono online? A on mówi, ja na komputerze nic nie widzę. A mówię, chwileczkę, to ja zaraz do chłopaków. Chłopaki mi przesłali zdjęcia, ja mu pokazuję zapłacone.
W R L Z.
Okej, okej, wszystko dobrze, wszystko dobrze.
Bądź jebany.
Poza połową drogi nagle zaczął się wydzielać bardzo, kurwa, dziwny, słodki zapach, który, kurwa, walił mi prosto w twarz. Jak zaciągnąłem się tym, nagle organizm taki zamuły dostał. W głowie mi się zaczął kocioł robić, osłabienie, czajcie, i takie, kurwa, zamroczenie te, i poczucie, że za dosłownie trzydzieści sekund odpłynę.
S Z zero P. Co kurwa?
Za trzydzieści sekund odpłynę czułem. W przerażeniu tego efektu od razu do chłopaka samochodu znowu ten słodki zapach był pojemany. I on tam gadał z tym kolegą, ale jak zobaczył, że efekt mojej rozmowy z nimi i że ja już inaczej się zachowuję, że coś wykryłem, że coś jest nie tak, nagle przyspieszył. To nawet się skurwysyn na radar dał złapać. Żeby tylko mnie jak najszybciej do Drobina odstawić, bo kapnął się, że on mnie chciał, kurwa, uśpić, człowieku, w tym samochodzie.
Człowiek Pro. Chciał cię uśpić i wykorzystać.
A chłopaki mówią, no bo to jak gdyby tak było, to i on by to wdychał.
W R L Z. Na organy dziewczyny.
Ale ja mówię, nieprawda, stary. Bo to było tak, że to normalnie waliło na mnie, a nie na niego. I to ja to wdechnąłem kilka razy i się tak poczułem. Rozumiecie to? Otworzyłem okno, dojechałem, jak tego, on kurwa tylko się zatrzymał szybko, dobra, dobra, tutaj go szybko, już tu pomachał ręką, no, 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 na razie. Zamknął drzwi, kurwa, zakręcił, kurwa, okno i wypierdalał jak skurwysyn, ty.
W R L Z.
A spierdalał tak, człowieku, jakby, nie wiem, kurwa, jakby go torpeda goniła.
Może ciepły ten chleb. Marian Kolenda. Ty kurwa dostałem gęsiej skórki po twojej historii.
Przyrzekam, kurwa ci stary, że kurwa wysiadłem na centrum, już nawet nie chciałem, żeby mnie pod dom podwoził, tylko jak stoję tu jak pod Bogiem.
S Z zero P. A może to dym z papierosa Igor taki truskawkowy liquid.
Kurwa, powiedziałem mu, żeby się zatrzymał w centrum, zatrzymał się, kurwa stary, ja wysiadłem z samochodu i kurwa do domu ty, od razu długa. A on tam na łączu z tym kurwa dziwnym jakimś gościem, tu ty, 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 po rusku coś, kurwa, człowieku, co to kurwa było, stary, ja jestem...
Człowiek proch. Może to był jakiś zboczeniec tenty. Bernard Zalewski siedem. Igor robi content pod nowego szota.
Ja jestem człowieku, nie żaden szot, kurwa, czy cię odkleiło, człowieku? Czy ty słyszysz, co ja do ciebie kurwa mówię?
S Z zero P. A może to dym z papierosa Igor taki truskawkowy czy malinowy liquid?
Kurwa, czy liquid kurwa powoduje, że nagle kurwa wdychasz coś, gdzie on nie palił i czujesz, że ci kurwa ty organizm schodzi w dół, głowa ci ten i zaraz czujesz taki efekt klapy na dół. Czyż. Tak? Aha, czyli likwidy działają usypiająco. Nie palcie, bo możecie usnąć. Ty siebie kurwa słyszysz, człowieku? Ty wiesz, co ty w ogóle gadasz w tym momencie? Ty weź ty się posłuchaj, chłopie. Co ty kurwa pierdolisz?
Człowiek proch.
Ja jak wyszedłem z tego samochodu, chłopie,
A może to perfumy jego takie specjalne do usypiania i wykorzystania seksualnego.
ja kurwa stary, jak wyszedłem z tego samochodu, wziąłem trzy głębokie oddechy, dopiero świeżym takim totalnie już powietrzem z zewnątrz, dopiero poczułem, że coś mnie puściło, kurwa stary, tak od dupy. I nagle kurwa mówię chuj, o ale dobrze jest, idę do domu. Rozumiesz to, kurwa? Człowieku, doszedłem do domu, wchodzę, otwieram drzwi, jest okej.
S Z zero P. Pojebań w sumie. Bernard Zalewski siedem.
Pojebane, po co się mnie pytał o kartę, po co się mnie pytał o pieniądze, skoro było zapłacone?
Skąd ty tyle osób
Po co mnie kłamał, że nie widzi tego na systemie? A jak mu pokazałem dowód rachunku zapłaty online, tak, okej, okej, wszystko jest okej, wszystko okej. Potem kurwa zatrzymuje się na benzynówce, kupuje jakieś fajki, ktoś do niego dzwoni, potem on odzwania, potem on ten, od połowy drogi zaczyna rozmawiać po nie, po nie moim języku, którego kurwa kompletnie nie rozumiem. Coś zaczyna pierdolić, niektóre słowa kojarzyłem, tak jakby o mnie coś zaczął gadać temu gościowi, a potem poczułem kurwa tą woń. Słodki, kurwa, zapach, który mnie dosłownie w trzydzieści sekund by uśpił. Gdybym, kurwa, nie zareagował, nie zadzwonił do chłopaków, nie zaczął mówić, dostałem ataku paniki jakiegoś, kurwa.
Marian Holender. Dobrze, że zadzwoniłeś do chłopaków w tej sytuacji.
I odkręciłem okno, bo mi kazali. I gdybym tego nie zrobił, stary, chuj wie, kurwa. Może już bym leżał w rowie, kurwa, okradziony, kurwa, i chuj.
W R B L Z. Jebak tym tego kwela, dobrze, że nic ci nie jest.
Człowieku, kurwa, chłopie, ci przysięgam, kurwa, że kto się, kurwa, pyta o gotówkę i o kartę, wiedząc o tym, że jest zapłacone online i mówiąc ci jeszcze to, że jest niezapłacone. Dopiero mu pokazujesz, on tak, okej, okej, a potem od połowy drogi rozmawia po nie twoim języku z jakimś typem, a nagle czujesz słodki zapach do ryja ci wchodzący, który cię, kurwa, stary, zamyka ci oczy na siłę.
S Z zero P. No ciekawe, gdzie by cię byli jakbyś tam wszedł. Dan D.
Mózg ci, kurwa, opętuje i zamyka ci na siłę oczy.
Wzięliście gościa w obrót.
Ja czułem, że coś mi tu robi takie gówno, że normalnie za chwilę oczy się same zamkną, a ja tylko się odwrócę do tyłu i cyk.
trzydzieści sekund brakowało, gdybym kurwa okna nie otworzył.
Bociano jeden. Dobra chuj w to Igor, dzisiaj jest fajny dzień, jebak tym to. W R B L Z.
Jak jebać to kurwa stary?
Na kasę i organy, żeby jebać kurwa.
No jak kurwa jebać? No cię popierdoliło stary kurwa?
Człowiek proch. Ale ładnie cię chciał kurwa jakiś ruski gangster opierdolić na kasę jakimś gazem usypiającym, może to był cyklon B.
Czy ty kurwa się słyszysz? Jak kurwa jebać to? Odklejony jesteś kurwa? Gaz usypiający jakiś popierdolony kurwa na mnie strzelał kurwa, a ty mi mówisz jebać to. Ty jesteś jakiś zwichrowany chłopie.
S Z zero P. No ciekawe gdzie by cię wywiózł, jakbyś tam zszedł popierdolone.
No kurwa, a ja wiem?
Dan D R. Jak to się skończyło?
Jak się skończyło? Przyspieszył nagle, jak zobaczył, że ja z chłopakami zacząłem rozmawiać. On pewnie głupa pali, udaje, że polskiego nie zna. On wszystko dobrze kurwa rozumiał. Chłopie nagle kurwa jak usłyszał, to zaczął tak zapierdalać, że nawet radar go strzelił kurwa.
Bernard Zalewski siedem. Igor, a miał taką buteleczkę na wrotach powietrza znak zapytania.
Prędkość się wcale tym nie przejął, tylko jeszcze bardziej przydeptał i do Drobina mnie podwiózł. Ja mu powiedziałem, że tu wysiadam, tu wysiadam. Szybko powiedział, dobra, wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj. To jak ja tylko wysiadłem, to tylko było tak. Rozumiesz to?
W R B L Z. Jebać to tego kwela co cię chciał ojebaktyn na kasę i organy. Enamimous dziewiętnaście. Zadzwoń na policję w razie, bo on i tak na aplikacji ma twój adres.
A ja tu pierdolę, człowieku, a co, że on ma adres, ty?
Marian Holender. Kurwa człowieku, nie wiesz z jakich przypadkowych sytuacji kończą się napadami, morderstwami, a ci z zagranicy nawet na organy. Dan D R. Dobra kurwa, robimy polowanie na kwela.
A to nie ma co polowania na kwela robić, stary, bo ja ci mówię, co ja poczułem.
Człowiek proch. Może to był kurwa typman jakiś rosyjski, zobaczył, że stajesz się popularny i chciał cię odjebać, żeby konkurencji zniszczyć.
Ja wdech zrobiłem w samochodzie, poczułem osłabienie organizmu i natychmiastowe zamulenie umysłu, tak jakbym miał za chwilę zasnąć. Rozumiesz to? A ja byłem wyspany. Przecież na Antosie pojechaliśmy. I ja nawet, ja nawet, kurwa mać, stary, się tam nie najebałem ani nic.
Marian Holender. Niech Maro Maro udostępni profil tego kierowcy z Bolta.
Ja nie wiem, co to było, stary, po prostu ja wziąłem wdechy w tym samochodzie i ja się, kurwa, poczułem źle, kurwa, stary, rozumiesz to?
W R B L Z. Polowanie na kwela robimy, dawaj mi jego numer.
Osłabiony nagle z dupy. Przecież, kurwa, kto się pyta o pieniądze i o ten, i jeszcze mi mówi, że, kurwa, nie ma, nie ma nic, kurwa, na on na systemie nie widzi wpłaty, a potem okej, okej, jest wpłata, jest dobrze.
Bernard Zalewski siedem. Bezbarwna ciecz o słodkawym zapachu i słodkawym palącym smaku to chloroform.
Słodki smak, palący taki, no. Słodki, palący smak. Słodki, palący smak i takie zamulenie umysłu i opuszczanie się oczu na dół. Słodki, palący smak. Dokładnie. Tutaj. Dotąd. I tu nagle takie opuszczenie, umysł to takie mrowienie i nagle oczy, oczy, oczy opadające.
Marian Holender. Igor, a wiesz jak pachnie zioło w Rotterdamie? Też palili takie, może cię olejem konopnym chciał zajebać. W R B L Z. A może to zapach to samochodu? Bociano jeden. Masz na przyszłość nauczkę, żeby nie jeździć z byle kim. S Z zero P. Ty Igor, a ten kierowca miał maseczkę czy coś, że wypuścił ten gaz, bo przecież też by to wydychał.
Też mi to powiedzieli chłopaki, że tak by było.
Marian Holender. A może olej konopny waporyzował?
A co to jest?
Człowiek proch. Ale jak ty dałeś radę się oprzeć temu gazowi, przecież to od razu usypia nawet najtwardszych trzydzieści sekund.
Otworzyłem okno. Otworzyłem okno. Otworzyłem okno i wiało mi, kurwa, stary, kurwa, tak powietrze w ryj, że aż mi mordę zlodowaciało. Ja aż łykałem to.
W R B L L. trzysta I Q.
Rozumiesz? Ja jechałem z powietrzem w mordę.
Marian Holender.
A jak on zobaczył, że ja przy oknie jadę, to jak przyspieszył, jak buta zajebał w samochód, stary, to normalnie omal, że kurwa nie pozrywał felg, kurwa, jak zapierdalał.
Narkotyki z marihuany odsączony olej najmocniejsza forma marihuany a w Rotterdamie takie palili. Anonymous dziewiętnaście. Jeżeli to słodki zapach, to na pewno to jest chloroform nie używany już w medycynie, ale usypia najczęściej używaja tego, by usypiać kierowców tira przed rabankiem.
Słodki zapach był i smak.
Bek.
Słodki zapach i smak.
Igor, oni chcieli cię na organy pociąć.
Słodki zapach i smak to był, stary. A on był przestraszony, jak zobaczył, że ja już kurwa y, otworzyłem okno i zacząłem wdychać, to on tylko dobra, dobra, już idź, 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 idź i, i wypierdal, i, i, i szybko wyjebał ty. I szybko wyjebał.
Człowiek proch. Wystraszył się, że jesteś odporny na gaz usypiający i zaczął spierdalać.
Tak, tak, tak. Dosłownie. Przyrzeka, przyrzekam, że tak było. Ja poczułem ty tak, wdech zrobiłem tak i nagle takie kurwa ty i tu zaduszenie takie za ten, nie? I tylko w głowie mnie przykotłowało i już tak czułem, że powieki mi chcą spadać, a ja przytrzymałem i zacząłem gadać jeszcze szybciej z nimi.
Bek. Igor Komandos wytrzymał gaz OK OK.
To był gaz, stary.
Anonymous dziewiętnaście. K R U Taken, ChatGPT mówi tak, chloroform ma słodkawy, charakterystyczny zapach, który niektórzy porównują do aromatu eteru lub lekko owocowych nut. Smak również jest słodkawy, ale drażniący i nieprzyjemny.
Tak, tak to czułem, tak to czułem.
Marian Holender. Palił olej konopny smakowy i cię chciał narkotykami urobić. Bernard Zalewski siedem.
Tak to czułem.
Igor, wpisz w Google sobie chloroform, brzmi jakbyś to opisywał. W R B L D.
Bo to opisuję, co czułem.
Dawaj namiary na Kwela, robimy polowanie.
Słodki, słodki wdech, słodki wdech, stary, słodki smak i nagle takie zamulenie, przymulenie, ciarki tu.
S Z zero P. Ale że ty człowieku jeszcze przez to poczucie adrenaliny zareagowałeś i to jeszcze o tej godzinie po ciężkiej nocy.
Tak. I, i stary, i tu się mi zrobiły takie mrówki i nagle oczy, kurwa, takie, wiesz, już śpi. A ja, o ty, kurwa, i za telefon raz do chłopaków, ty. Okno na oścież, kurwa. A on jak zobaczył, że tego, to przestał z tamtym rozmawiać, tylko pizda na gaz i dzida do przodu.
Marian Holender. Ale kierowca musiałby mieć zatkany nos, bo też by wydychał albo ten olej konopny jarał. Bernard Zalewski siedem. A czułeś palenie w płucach znak zapytania.
Do tej pory czuję. Lekkie. Do tej pory czuję takie y, lekkie, lekkie palenie tu. Delikatne.
Anonymous dziewiętnaście. Zapytaj się swojej o chloroform, ona ci powie co to. Marian Holender. Masz zaczerwienione oczy. Patrzyłeś w lustro.
Zaraz zobaczę.
Bernard Zalewski siedem.
Prawdy. I spytałem się i moja powiedziała, że to jest gaz usypiający.
To jest gaz usypiający. Chloroform jest to gaz usypiający. W moment usypia. Słodkawy właśnie, wchodzący w płuca. To jest wdech i cię nie ma.
Bernard Zalewski siedem. No mówimy ci.
A ja dostałem aż dreszczy, adrenalina mi się podniosła, człowieku. I normalnie zwalczyłem to tak, że zacząłem się kurwa cały trząść, stary. Się zacząłem trząść i kurwa przebiłem to i nie pozwoliłem kurwa temu działać na mnie, nie? Otworzyłem kurwa okno, stary, i zacząłem oddychać.
Dander. A kierowca miał maskę, żeby sam nie wudychał znak zapytania. Człowiek proch. Terminator prawdziwy. Bociano jeden. Pojebań.
Nic mi nie będzie, bo od tego nic mi nie będzie. Ja już pytałem. To nic mi nie będzie. Bo to jest tylko tyle, że to tam na, na określoną ilość czasu po prostu cię w letarg daje. Ale to jest tyle. Nic ci nie będzie od tego. Bo to jest medyczne.
Bernard Zalewski siedem. A chował mordę w pewnym momencie znak zapytania.
Tak.
Marian Holender. A oczy masz zaczerwienione znak zapytania. S Z zero P.
Lekko. Lekko.
Terminator nie bez powodu.
Lekko. Delikatnie. Ale to też może być ze zmęczenia.
Anonymous dziewiętnaście. Chloroform jako środek znieczulenia ogólnego był stosowany w stężeniu około jednego procent, jednak zwiększenie tego stężenia do zaledwie jeden przecinek trzy jeden pięć mogło już wywołać depresję ośrodka oddechowego w mózgu. Bernard Zalewski siedem. Lekko, bo już czas minął. Chro siedem.
I powiem ci tak, miałem depresję, bo zacząłem gadać do chłopaków, że się panicznie boję.
Chloroformem cię potraktowali, Igor.
Zacząłem im mówić, że się panicznie boję. A oni, zaraz będziesz w domu, zaraz będziesz w domu. Jak on to usłyszał, to stary, tak w pizdę przycisnął, kurwa, że nawet osrał ten radar, który mu zdjęcie zapierdolił. On zapierdalał, miał wyjebane na to, że zaraz mandat dostanie. Tak zakurwiał człowieku, że mal opon nie popalił, żeby mnie kurwa dowieść tu jak najszybciej. Ale cały czas czułem ten słodki smak, jeszcze tak by miał nadzieję, chuj pierdolony. Jeszcze mu powiedziałem, dobra, tu się pan zatrzyma, bo ja wysiadam, nie? I jeszcze gadając z nimi. On, dobra, dobra, już okej, dobra, idź, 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 to na razie.
Majzer. Jak szczur Igor.
Wypierdalał później jak skurwysyn, ty. No, chłopie, tylko w tył zwrot była i...
Marian Holender. To powiedz sam, jak myślisz, jakie były kurwa intencje tego Ruska.
A skąd ja mam wiedzieć?
Człowiek proch. Wystraszył się ciebie, zobaczył gościa, co jest odporny na gaz i się obsrał i zaczął zapierdalać.
No tak. No tak. Heh. Masakra, ty. Przyrzekam, kurwa, wam, że nie robię sobie kontentu.
Dander. I powiedz mi, Igor, jak się przed takim czymś bronić znak zapytania.
Pod Bogiem stoję. Pod Bogiem stoję.
S Z zero P. Nie myślałeś, żeby zgłosić to na policję, bo może komuś innemu się takie coś przydarzyć.
Ale stary, a, a, a jeżeli, a jeżeli kurwa yy, nic nie znajdą, to będzie na mnie, że pomówiłem, więc nie będę tego zgłaszał. Nie będę tego zgłaszał, stary, bo jak nic nie znajdą, to będzie, że go pomówiłem, kurwa.
Dander. I powiedz mi, Igor, jak się przed takim czymś bronić znak zapytania.
I jeszcze ja będę miał problemy. Po co mi to? A on jak się przestraszył, nie bój się, to on już tam wyczyścił wszystko, już tego nie ma.
Marian Holender. Bo wyczułeś, że coś jest nie tak zanim usnąłeś i dlatego cię wybudziło dzięki adrenalinie, a tak to by cię już dawno ścięło z nóg.
Tak! Tak. Tak.
Anonymous dziewiętnaście. Jeżeli wudychałeś, to w szpitalu wyjdą testy pozytywne.
S Z zero P. To nie pomówienie, tylko domniemanie popełnienia przestępstwa, za to nie ma kary.
Nie, stary, ja nie będę nic zgłaszał, pierdolę to. Ja mam to w czapie. Ja później się nie będę kurwa tłumaczył, że jak on, te, jak on się tego pozbędzie, te, tego czy tamtego, ja nie wiem kto to był, co to było.
Dante. I powiedz mi Igor, jak się przed takim czymś bronić znak zapytania.
Stary, jego zachowanie od pierwszego wejścia mojego do samochodu, ja miałem przeczucia nawet przez przypadek. Przecież ja powiedziałem, chłopaki, przepraszam, że ja do was to powiedziałem, bo ja się aż zwątpiłem, zapytałem, czy wy na pewno zap- ja miałem coś, przeczuwałem, coś mi kurwa nie pasowało, rozumiecie? Ja aż do chłopaków powiedziałem, chłopaki, czy wy naprawdę za ten zapłaciliście? Tak, zapłaciliśmy.
Marian Holender. Ale do końca życia już Boltem nie pojedziesz człowieku, ja bym tego nie zostawił na twoim miejscu, niech Maro jego profil chociaż zapisze.
Nie pojadę. Nie pojadę. Nie pojadę, stary. Nie ma chuja. Stary, tu palenie, takie jakby, takie szczypanie tutaj w środku. W środku takie, takie jakby, nie wiem jak to nazwać, no. I po chwili, i po chwili jak wydech zrobiłem, to to było takie, kurwa, taki zamulający wydech.
S Z zero P. Niech mu chociaż jedną gwiazdkę Maro wystawi, żeby było podejrzliwe. Bernard Zalewski siedem.
Zamulający wydech.
Igor, wypij dużo wody, podobno pomaga.
Znowu wdech, zamulający jeszcze bardziej.
Człowiek Wydziera ci płuca od środka.
I wydech ten. I, i to gówno w środku było kurwa do końca drogi. Jak wysiadałem, to on dobra, dobra, bo już widział, że jest coś nie tak, wiesz, że już tego, to był sam przestraszony, kurwa. Ale jak ja wysiadłem, stary, to jak powiedziałem, dobra, dobra, dzięki, to tamtego, tu pach, pyk, drzwi pam i człowieku, i szpont egipski, ale stary, to nie jest szpont. Przysięgam, nie kłamię wam w oczy. Mówię szczerze, jak kurwa jest, co przeżyłem. Nie jest to fake. To poczułem.
Kro siedem.
Tu!
Nie gadaj Igor, że cię czymś uśpili.
Tu!
Bernard Zalewski siedem.
Chcieli! Chcieli!
Igor, pij wodę.
Chcieli. Nie wyszło. Przecież od razu adrenalina mi podskoczyła, człowieku, jak do nich zadzwoniłem, to ja normalnie aż się jąkać zacząłem. A, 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 kurwa, gadałem z chłopakami. Nie, nie wierzycie, spytajcie ich.
Marian Holender. Ja ci wierzę, bo sam dostałem gęsiej skórki.
Przyrzekam, kurwa, na Boga, kurwa, że nie kłamię. Możecie sobie myśleć, co chcecie, kurwa, że jestem pierdolnięty, że to, że tamto, że jestem jakimś fejkowiczem albo pierdolę kacapoły.
S Z zero P. Nie trafili na łatwy target.
Myślcie sobie, co chcecie, kurwa, ludzie. Naprawdę. Przyrzekam, kurwa, na Boga, że tak było. To nie jest, kurwa, fake i nie robię sobie, kurwa, teraz kontentu. Przysięgam to, kurwa, jak skurwysyn, że tak, kurwa, było. Tak się czułem. Opisałem wszystkie efekty, które poczułem.
Człowiek troch. Ja wiem, co mogło być, przecież oni teraz ludzi na front na wojnie potrzebują, może chcieli cię uśpić i zawieźć tam na wojnę, to by było dopiero G N I.
Stary, ja nie wiem, kurwa, co. Wiem jedno. Opisałem wam, co poczułem i co przeżyłem.
Marian Holender. Ciekawą rzecz widz napisał, poczytaj sobie o gangu duchów z Woli, od miesięcy wyłapują ludzi z ulicy, z imprez i właśnie przez taksówkarzy usypiają ich, robią im badania i wycinają organy, to wszystko się dzieje w dużym samochodzie z przenośną salą operacyjną, stoją za tym Gruzini i Rosjanie. Kick by Please.
I to był Gruzin!
Gratulacje Igor.
To był Gruzin!
Bernard Zalewski siedem.
To był Gruzin!
Igor uodpornił sobie płuca tymi fajkami w piętnaście sekund.
To był Gruzin!
Pod Bogiem, to był Gruzin, zapytajcie Maro Maro. To był Gruzin, to był typ z Gruzji, kurwa.
S Z zero P. O kurwa.
Pod Bogiem przyrzekam wam na kolanach, kurwa, że to był Gruzin. On jeszcze sam powiedział, że jest z Gruzji, kurwa.
Kick by Lil Nigga. Co się stało, bo wszedłem dopiero.
Ja idę zajarać.
Pro siedem. Po Gruzinie to nie ma się co dziwić, oni ogarniają takie rzeczy. Bernard Zalewski siedem. Pierdolone haczapuri neruli.
Kurwa, mogłem paść ofiarą człowieku, kurwa, bycia pokrojonym w pizdu na kawałki.
Dander. Dobra, to może teraz jakiś Jump King.
Wiesz co, teraz to ja nie wiem co, kurwa, stary.
S Z zero P. Haczapuri z Imeruli.
Ja muszę zadzwonić do chłopaków, kurwa.
Bernard Zalewski siedem. Szop, nie rób z tego szotów, bo się ośmieszysz. Marian Holender. Przenośna sala operacyjna, ja pierdolę człowieku. Strach.
Nie wiem, to wy tak powiedzieliście. Ja tylko powtórzyłem, że mogłem być pokrojony na kawałki. Sami to napisaliście. Ja wam tylko opisałem, jak się czułem i co poczułem, jaki smak, jaki zapach, że zadzwoniłem i co się wydarzyło.
Bernard Zalewski siedem. Maro dzwonił niestety.
Nic więcej.
Taktyczny lewar. Ale Rosjanie w Polsce. Jak oni banę na Polskę mają. S Z zero P. Nie no, popierdolona akcja to zrobię, ale nie prześmiewczo, bo to poważna sprawa.
Słuchajcie, jeszcze kurwa pytał się, a jak Putin, a jak Putin to, a, a jeszcze, a jeszcze kurwa teksty walił typu, co ja myślę o Kaczyńskim, o samolocie w Rosji. Takie rzeczy mnie nawet kurwa zaczął wypytywać. Rozumiesz to kurwa? Rozumiesz to kurwa? Ja już kurwa stary jak wsiadłem, wiedziałem, jest coś nie tak.
Pro siedem. Co ty pierdolisz X D.
No przysięgam ci, no kurwa, nie co ty pierdolisz człowieku, myślisz, że ja sobie ty kurwa content zrobiłem, pojebało cię kurwa chłopie.
Bernard Zalewski siedem. Bo Gruzini kochają Kaczyńskiego tego pierwszego.
Ja dopiero z Antosi wróciłem, patrz co trzymam kurwa. Patrz co trzymam w ręku, chłopie, wysiadłem z samochodu, jestem w domu kurwa.
Człowiek Dziadek, uspokój się, bo zawału dostaniesz.
Pojebało? Ja, kurwa...
Pro siedem. Igor, to jest chore kurwa.
To jest kurwa chore. To jest kurwa chore, to jest mało powiedziane, to jest po kurwa pierdolone. Człowieku, ja tam prawie płakałem, jak z nimi rozmawiałem, rozumiesz? Cały drżałem, kurwa, od środka, walczyło mi wszystko, płuca mi ściskało, kurwa, stary, tu jakieś pieczenie, kurwa, chuj wie co, tu słodki smak do gęby, zamulający, kurwa, człowieku efekt jakiegoś wdechu, kurwa, mózg mi ciarkowało, kurwa, oczy mi opadały, no chłopie, kurwa, ja pierdolę.
Dander.
Kurwa!
Igor kurwa, nie można się już bezpiecznie w naszej Polsce.
Przyrzekam, kurwa, co było!
Bernard Zalewski siedem. Gruzini kochają Kaczyńskiego, bo pomagał Gruzinom, może się zastanawiał, czy cię atakować. Kro siedem. Igor, mówiłem, to są pojebani ludzie, pierdol to.
Ale mówiłem chłopaka, ale mówiłem chłopakom, chodźcie mnie zawieźcie. Chłopaki, nie, zamówiliśmy ci Bolta, jedź do domu, żebyś był szybciej. Chcieli zadbać, chcieli zadbać, ale mi się coś nie podobało, kurwa, rozumiesz?
Taktyczny lewar. Wczoraj Tusk brudasów wpuścił do Polski, dzisiaj już są tego efekty.
Mi się coś nie po... Mi się coś nie podobało. Oni nawet sami dali numer Igor, kurwa, jakby coś się działo, dzwoń. I powiedzieli, kurwa, wiesz co, dobrze, że kurwa zadzwoniłeś, oddychaj, otwieraj okno, kurwa, otwieraj okno, pierdol wszystko, otwieraj okno, oddychaj.
Pro siedem. Kurwa Igor, czemu nie włączyłeś nagrywania, szkoda, bo byś miał na nich wszystko.
Kurwa, stary, gówno bym miał, kurwa, jakie nagrywanie, stary, jak ja rozmawiałem z nim przez telefon, żeby, kurwa, dojechać bezpiecznie. Człowieku.
Człowiek proch. Bo zobaczył, że wyglądasz dobrze w garniturze ze statutką złotą, to pomyślał, że jakiś biznesmen jedzie. Anonymous dziewiętnaście. Jeszcze się dobrze rok nie zaczął, a już prawie zamach na Makaltera. Bernard Zalewski siedem. Ty Igor, a oni przez tą brodę myśleli, że jesteś Rosjaninem.
Nie, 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 co ty? Broń Boże, on... <laughs> Stary, to było w ogóle pojebane, co się wydarzyło, rozumiecie? To było strasznie popierdolone. Ja nie mogę tego zgryźć. To jest, kurwa, słuchajcie, to jest taki wdech, jakbyście ciepłe, delikatne powietrze wdychali słodkie.
Kick Lil Nigga. I co tam Igor, widzę już w Lublinie na ciebie polują, a dopiero co statutkę dostałeś X D.
I te powietrze słodkie by wam wypełniło płuca i spowodowało, że te płuca się zrobią takie łaskocząco lekkie. I w pewnym momencie dostajecie strzała na banie.
Bernard Zalewski siedem.
Tutaj wam ciarki zaczynają zapierdalać i oczy odtąd, i odtąd oczy zaczynają wam się klapować w dół na siłę.
No ładnie ubrany, statuetka złota, kurs drogi, myślał, że milioner. Marian Holender. Na wioskę cię wywoził, wiedział, że daleko od miasta jedziesz.
Na siłę wymuszają wam zamknięcie oczu. Dochodzi to do was? Co ja teraz mówię? I wydech, wypuściłem to, otworzyłem okno, wziąłem parę wdechów, to poczułem takie ciarki, adrenalina mi wzrosła, stary, i takiego boosta dostałem, jakbym, kurwa, człowieku...
Taktyczny leżak. O kurwa, kiedyś tak samo miałem jak bucha z wiadra mocnej holenderskiej trawy zajrałem. Człowiek proch.
To jest niesamowite, kurwa, stary, w ogóle co to było?
Brzmi jak dupce papierosa trochę. Miekosz. Siema mlekosz, co się dzieje? Anonymous dziewiętnaście. A on miał maskę.
Nie miał maski, kurwa, no nie miał maski, ale się dziwnie w chuj zachowywał.
Dandyber. Nie warto wychodzić z domu.
W chuj się dziwnie zachowywał, kurwa, człowieku.
Bernard Zalewski siedem. Chował mordę, mówił Igor.
Tak, chował ryj. Ale nie miał maski żadnej. Pewnie po to, żeby nie wzbudzać podejrzeń. Ja nie wiem, kurwa, stary, co tam się odpierdalało, ale to było... Dla niego to jest tak, że on mnie zostawił i on sobie pojechał i pierdoli to, ale...
Marian Holender. Jeżeli nie chloroform, to palił waporyzator z wysoką zawartością oleju konopnego bogatego w T H C. Człowiek proch. A o co jeszcze pytał, na przykład o wojnę albo o Putina?
Pytał o wojnę, pytał o Putina, pytał o Kaczyńskiego, o samolot z Kaczyńskim, pytał o rodzinę, czy bogaci rodzice, co ja robię, jak pracuję yy, i tak dalej, o wszystko, o swojej rodzinie zaczął opowiadać, o tym, że ma córkę i syna i coś tam jeszcze zaczął pierdolić takie farmazony, ty.
Taktyczny leżak. Kurwa, człowiek na zdrowie pojechał, a ledwo uszedł z życiem, pojebań czasy. Anonymous dziewiętnaście. Nie no, wtedy by was obu uspało w pizdu w samochodzie, Halo pewnie jest silny w chuj.
A potem, kurwa, pół drogi, kurwa, z jakimś, kurwa, przy, przyjebem, kurwa, ze swojego kraju, a rambambalił, że ja, kurwa, niektóre słowa dołapywałem, że wiedziałem, czułem, kurwa, że gada skurwysyn o mnie.
Kick White Lil Nigga. No był, mówił o tym.
Przyrzekam wam naprawdę, kurwa. Ej, słuchajcie, nie robię kontentu. Możecie mi nie wierzyć, kurwa.
Dan D R.
Możecie myśleć, że to jest kolejny shot, żeby zrobić sobie, kurwa, karierę.
Pytał się o bogatych rodziców, to pewnie byś był na okup. Marian Holender. Maski nie miał, ale mówiłeś, że zakrywał twarz.
Przyrzekam wam, że nie, kurwa, nie i nie i nie.
Człowiek proch. A czemu ten gaz jego nie usypiał tylko ciebie, może on miał jakąś maseczkę na toksyny.
Nie wiem, stary.
Kick Julia. W sensie nie Czeczen, a Gruzin.
Co ty mnie pytasz? Chłopie, ja stamtąd... Ja wyszedłem, ja nawet nie przyglądałem, tylko trzasnąłem te drzwi i wypierdalałem.
Taktycznie lewar. Weź zobacz, czy ktoś się koło domu nie kręci teraz albo jakiś podejrzany samochód nie stoi gdzieś.
Ty jeszcze się przyglądał będę, odkleiło cię? Człowieku, jak ja przy oknie otwartym mi tak powietrze w ryj zapierdalało, ja myślałem, że mi ryj odmrozi.
Bernard Zalewski siedem. Igor, pamiętasz jakiś słowa znak zapytania, może spróbujemy je wrzucić do translatora.
Kurwa, człowieku, to było pojebane.
Kro siedem. Igor, kurwa, uważaj na tych ludzi. Człowiek proch.
Na jakich ludzi? Tu już nikogo nie ma, człowieku.
Mogłeś go zaatakować i obezwładnić i wezwać gliniarzy.
Tu już nikogo nie ma.
Taktycznie lewar. Psy szczeka, jak ktoś się kręci koło domu. Dan D.
Tu zawsze psy szczekają.
Igor, a podwałeś dokładny adres domu, tam znak z pytania.
Podałem tylko drobin.
Miekosz. Pojebań.
Pojebane. Znaczy był adres, ale co z tego?
Kick Julia.
To nie ma znaczenia.
Ja pierdolę, Igor raz do roku z domu wyjdzie i takie akcje się odpierdalają, pojebań. Kro siedem. Chuj, dobrze, że cię na organy nie skroili, jeszcze nagrodę dostałeś, pierdol to jutro Syzyfa napierdalamy. Człowiek proch. Mogłeś go zaatakować i obezwładnić i wezwać gliniarzy. Marian Holender.
Aha. To jeszcze ja bym za to beknął.
Teraz to już po akcji mogłeś być celem, ale już na pewno nie jesteś.
Mm. Ej, oni już